Panie doktorze, jest pan znany ze swoich interdyscyplinarnych zainteresowań.
Słucham pana. No tak.
Pana głównym zainteresowaniem jest oczywiście psychologia, natomiast nie porzuca pan również takich dziedzin jak psychiatria, jak prawo, jak polski system penitencjalny.
No to prawda.
Dlatego zwracam się do pana z pytaniem nietypowym. Jedno z naszych wiernych, jak to się mówi dzisiaj, widzek, posiada brata recydywistę, <clears throat> który znaczną część swojego życia spędził w więzieniu. Teoretycznie polski system prawny <clears throat> nie przewiduje możliwości, żeby mógł on opuścić zakład karny poza wypełnieniem, przed wypełnieniem kary. Natomiast, jak pan doskonale zapewne wie, istnieje zespół bardzo rzadko wykorzystywanych przepisów, które takie rozwiązania umożliwiają. I tutaj pojawia się taka możliwość, ponieważ brat naszej wiernej Wicki cierpi na bardzo zaawansowane problemy gastryczne. Natomiast polski system penitencjalny przewiduje coś takiego jak rozwolnienie warunkowe. Czy słyszał pan o czymś takim i ewentualnie jaką radę by miał pan dla naszej zwolenniczki, która chciałaby pomóc swojemu bratu?
Panie Marku, powiem tak. Nasz system prawny, w którym my funkcjonujemy, kodeks karny, ma przepisy, które by mogły pomóc, prawda, temu człowiekowi. W mowie więziennej, tak zwanej grypserze, funkcjonuje to jako sraczka dziwaczka. Natomiast powiem tak, ten człowiek, ten chłopak powinien wystąpić o wniosek, w którym wystąpi o zasadność, by zostało mu przyznane tak zwane rozwolnienie warunkowe. Jeżeli zostanie mu przyznane rozwolnienie warunkowe, wtedy powinien wyjść na wolność. Tak się właśnie nazywa ta sraczka dziwaczka.
Szanowni Państwo, rozwolnienie warunkowe to nie fikcja, to możliwość, dzięki którym wiele osób, często niesłusznie skazanych, ma możliwość uzyskania wolności. Nikt nie jest w stanie odebrać im praw do bycia wolnym w marzeniach i snach. Dziękujemy.
Dziękujemy.